Zombie Apocalypse.
Witam Was serdecznie w zagrodzie Elki. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ziemi okrzemkowej, jaki ona ma wpływ na naszych milusińskich i jakie ma walory i korzyści. Troszeczkę Wam opowiem o tej ziemi okrzemkowej. Jest również znana pod nazwą ziemia diatomitowa lub diatomit. Jest to występująca w sposób naturalny, miękka, osadowa skała. Powstaje najczęściej w zimnych jeziorach i morzach. Ze skamieniałych pancerzyków okrzemek. To są jednokomórkowe glony. Ziemia okrzemkowa jest naturalnym środkiem dla naszych kurek w zwalczaniu pasożytów zewnętrznych i wewnętrznych. Systematycznie stosowana w naszych zagrodach zwalcza zewnętrzne oraz zapobiega takim pasożytom u naszych kurek jak ptaszyniec, piórojady, pchły i inne pasożyty. Innymi korzyściami płynącymi ze stosowania ziemi okrzemkowej są zwiększenie ilości i jakości jaj, a także dodawanie ziemi okrzemkowej do jedzenia dla kurek powoduje szybszy przyrost wagi i przyspiesza gojenie się ran i złamań. A ponadto pióra naszych kur staną się ładniejsze i bardziej błyszczące. Dodatkową korzyścią ze stosowania ziemi okrzemkowej w kurniku jest także ograniczenie nieprzyjemnego zapachu odchodów i pochłonięcie wilgoci dzięki właściwościom sorpcyjnym. Także są same walory naturalne ziemi okrzemkowej. Ja ziemię okrzemkową, bo jeszcze nie robiłam programu o tym, stosuję non-stop. Minimum 2 razy w tygodniu I to jest też najlepszy sposób naturalny, oprócz kapusty kiszonej, jak widzieliście Państwo w poprzednich moich odcinkach, naturalny sposób na odrobaczenie naszych milusińskich. Ja stosuję ziemię okrzemkową z firmy Diatomit. 100% naturalnego produktu. Widzicie Państwo, i przeważnie kupuję taki 5-kilowy wiaderko i to mi starcza na miesiąc czasu. I tu tak samo jest, piszę, że tak samo jest, skutecznie chroni kury przed ptaszyńcem, piórojadem, jak Państwu właśnie mówiłam, pchłami, innymi pasożytami, wewnętrznymi, zewnętrznymi. Dodatkowo diatomit absorbuje różne ciecze, osusza i pochłania toksyny. I tu jest korzyści ze stosowania. Poprawa zdrowia i kondycji drobiu, zwiększa ilość i jakość jaj, lepsze gojenie ran i złamań, tak jak Wam mówiłam, prędzej, ładniejsze i bardziej błyszczące upierzenie. Ograniczenie nieprzyjemnego zapachu. I to są same walory. Tak samo teraz pokażę Wam. Nie dosyć, że w kurniku bierzemy to na pasożyty, możemy tak samo tam, gdzie nasze kurki uwielbiają zażywać kąpieli piaskowych, to też, ja już tutaj mam zawsze już tak, proszę na posypanie, o, jeden dołek, specjalnie tych dołków nie zasypuję, żeby moi milusińscy miały gdzie zażywać tej swojej kąpieli. Regularne stosowanie ziemi okrzemkowej ma same korzyści. O, można tak samo, i nie bójcie się Państwo, posypać po naszych milusińskich. To im nic nie robi. Najlepiej to zrobić wieczorem, jak już kurki ładnie na grzędach siedzą. Dobrze, damy jeszcze, pójdziemy do kurnika. Ziemię okrzemkową można też rozrobić z wodą I takim opryskiwaczem spryskać ściany. Tą czynność powtarzać minimum dwa razy w tygodniu. O, widzicie Państwo, ja nawet minimalnie daję do zboża swojego zmielonego, bo jestem pewna, że to jest bezpieczne. A przy okazji naturalnie odrobaczę. Pójdziemy jeszcze do tyłu, bo tam są dołki, co moje kurki zwykłe zrobiły. Kurczaczki na dworzu, wszystko na trawce. O, widzicie Państwo, gdzie moje kurki uwielbiają zażywać kąpieli piaskowych. Ja taką ziemią okrzemkową sypię im tu wszędzie. I oni sobie sami zaaplikują tą dawkę ziemi okrzemkowej na siebie i tym sposobem zapobiegną pasożytom zewnętrznym. O, z tej strony i jeszcze tam pod żywopłotem. Widzicie Państwo, jak kurki się zażywają kąpieli tych piaskowych. O, tak posypane. One tu się zaraz przyjdą. Jeszcze może nawet troszkę dam bardziej tutaj. O. I sami sobie na skórę zaaplikują. Tam, musicie Państwo zobaczyć, tam gdzie one najbardziej lubią zażywać tych kąpieli piaskowych, tam posypcie tą ziemią okrzemkową. Atos i Portos pilnują obejścia. Kurczaczki sobie jedzą. O, i tutaj im też damy. Myślę, to jest pszenica i zmielona kukurydza. Pszenica w całości, kukurydzę tylko zmieliłam, bo to jest jednak duże. O. I to najskuteczniejszy chyba sposób. Bo teraz robi się coraz cieplej i Będziecie Państwo mieć coraz więcej tych pasożytów, bo jest ciepło, powoduje to, że się rozmnażają lepiej. I także tak samo jak widzicie, u Elki w zagrodzie posprzątane. Ja już prędzej przed daniem słomy oczywiście zdezynfekowałam kurniczek i dałam już pierwszą warstwę ziemi okrzemkowej na sam beton, ale teraz i dałam słomy i teraz jeszcze, ja mam takie sitko, i jeszcze na tą słomę o, oprószę grzędy, dam tu do rogów, no i słomę oczywiście. O, kurka lubi grzebać i także one sobie same zaaplikują tą dawkę ziemi okrzemkowej, co powinna być. A przy okazji naturalne sposoby na pozbycie się uciążliwych pasożytów kurzych. Co nawet niektóre pasożyty mogą spowodować upadek kury, jak sami doskonale wiecie o tym. Dobrze, to samo możemy zrobić. Cześć Dorota. Ojeny, jakie małe, proszę zobaczyć, jak rosną. I widzicie Państwo, są żywe. Mała się w kadrze nie mieści. Są żywe i o to właśnie chodzi. Damy im nawet na miseczkę troszeczkę, tutaj na słomę. Nie bójcie się Państwo nawet ziemię okrzemkową posypać po nich. To nic im to nie zaszkodzi. Kupuję ziemię okrzemkową z atestem. Tej firmy moim zdaniem jest najlepsza. No troszkę zdenerwowana, dobrze. Posypane troszkę jeszcze, bo też ma zmienioną ściółkę, posypiemy wszędzie. O, jeszcze w ten róg. Dobrze, już jej nie przeszkadzamy.
Jeszcze tutaj do Soni. O, troszkę z białej zrobimy siwą. I kurczaczki też przy okazji mamusi. O, minimalnie do paszy dam. No nie za ciekawie teraz wygląda. No to nic nie szkodzi, obczepię się. <laughs> Co ci pani zrobiła? No pięknie wyglądasz. <laughs> Troszkę inną barwę masz. Ale to jest ziemia okrzemkowa, naturalne źródło, także dobrze. Pójdziemy jeszcze do młodzieży. O. To samo zrobię jeszcze u gąsek, bo jak już zabezpieczać przed pasożytami, to wszędzie, proszę Państwa, żebyście Państwo pamiętali, nie tylko jedno pomieszczenie, ale po prostu wszędzie. Wymiana ściółki na czystą i wszędzie, o, posypanie tą ziemią okrzemkową. Dobrze, jeszcze do młodzieży weźmiemy. Widzicie Państwo, jak rosną, jak na drożdżach? <laughs> Jakie żywe? I o to mi właśnie chodzi, żeby kurczaki były naprawdę zdrowe. Chwileczki, jakie już upierzenie dostają, zobaczcie. I te większe, i mniejsze, a jak biegają. O, widzicie Państwo, zmieniona świeżo ściółka i rozsypujemy. Nic im nie będzie. O, i ścianę zaś pobrudziłam ziemią okrzemkową, tak samo jak tam. No ale to nic, to się strzepie. Najważniejsze, żeby moi podopieczni byli zdrowi i mieli się naprawdę dobrze. Damy troszeczkę do paszy, nie zaszkodzi. O, Dobrze, nie będziemy już ich płoszyć, wystarczy tej ziemi. O, ale się nakurzyło. Ale widzicie Państwo, każdy jeden ruchliwy. Kochiny jeszcze trochę i już będę musiała je do zagrody, do kochinów dać, bo już coraz większe są. Dobrze, obczepują się teraz, trochę szoku dostały, ale to nic. Lampy im na razie nie świecę, bo nie jest za zimno, jest ciepło. Dobrze, zamykamy. Jeszcze, jak Państwo zawsze zmieniacie ściółkę u kur, to można nie tylko tam, gdzie kurki siedzą, ale tak samo tam, gdzie znoszą jajeczka. Przez te właśnie takie sitko rozprowadzić, tym bardziej na te szpary, w te dziury, wszędzie. My raz do roku z mężem, mąż rozrabia to z wodą, daje do opryskiwacza i po prostu ściany spryskuje, żeby żadne paskudztwo się nie zagnieździło na dobre w naszych kurnikach, bo to jest bardzo trudne później do wytępienia. O, widzicie Państwo, w gniazdach wszędzie i nawet tutaj kurka siedzi i nawet na kurkę, to nic nie szkodzi. O, tutaj nawet jest kwoka, siedzi na jajeczkach. No dobrze, dobrze, już damy też ziemi troszkę okrzemkowej i posypiemy po niej. O tak. Aj, dobrze. O. <laughs> Widzicie Państwo? Maluszki mają się wspaniale. U Dorotki te 6. Rosną, rosną. Cieszą oko. Żywe. I to jest najważniejsze. Dobrze. Oczywiście okno otwarte.
Czyściutko. Dobrze, idziemy teraz. Stawimy to. Damy im jeszcze trochę pokrzyw, drobno pokrojone, bo nie są na dworzu, jak to się mówi, trawki nie skubią dzisiaj, bo deszcz padał, także, a to są za małe kurczaki, żeby po deszczu chodziły. Także na razie samych pokrzyw. Ja nie parzę pokrzyw. Drobniutko siekam. Jestem pewna, że to są same pokrzywy. I o, widzicie Państwo, kwoki im pokażą. No, tutaj jak Sonia pokazuje swoim dzieciom. Ale pięknie Sonia wygląda. Ale za to nie będzie miała pasożytów. I to jest najważniejsze. Widzicie Państwo, jak są nauczone na same nawet pokrzywy? Pokrzywa też samo zdrowie, jak sami wiecie, w poprzednich odcinkach mówiłam Wam o tym. Dobrze, damy jeszcze młodzieży, bo one już też troszkę spragnione tej... O, zobaczcie! No, już, już. Macie. O, niech se jedzą. Chwileczki malutkie, te z inkubatora. Widzicie, jakie żwawe. Dobrze, niech jedzą. Zamkniemy i idziemy zobaczyć jeszcze, jak tam kurki czy zażywają kąpieli piaskowych, a przy okazji czy dawkują sobie ziemię okrzemkową. No, oczywiście Franek poszedł daleko do sąsiadów. Poczekajcie Państwo, ja tylko muszę je zagonić. Balbina, a ty gdzie żeś poszła? Już, Franek. Na swoje podwórko. Już? Oj, Balbina i Marysia są niegrzeczne. Balbina. Balbinek znaczy się, bo to gęsiorek. Już, na swoje podwórko, szybciutko.
Aż to. <laughs> Już są. Dobrze. Kaczuszki oczywiście przy wodopoju najpierw. Wodę już zapaskudziły. Ale głośno u mnie w zagrodzie. O, widzicie Państwo, jak mówiłam właśnie, nawet kurczaczki zażywają kąpieli piaskowych. Jest posypane ziemią okrzemkową i przy okazji zabezpieczą się przed pasożytami. Na pewno uciążliwych dla nich. O, młodzież większa. <laughs> Tu już są dwie kurki, jedna i druga. Dobrze. Ja będę się z Państwem już powoli żegnać i zapraszam na kolejny odcinek.